Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ochyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie.
Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków. Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie. Z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu.
Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę. A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale.
Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Pyszności. Jak tu dużo sera! Uwielbiam ser. Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to.
Wiesz co? A masz! Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy.
No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę mijał. Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe. Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek.
Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. I jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi.
Wyobraź sobie, co on powiedział. Ej, spójrz, nie zamknęła szafki. Sprawdźmy, co tam jest. Wydaje mi się, że to jakieś sejfy? W środku musi być coś bardzo cennego. Zajrzyjmy. Nie, stop! Gdzie jesteśmy? Wygląda na to, że nadszedł czas na challenge. Najpierw otworzę swój sejf. On się uśmiecha. Wow! Stos kolorowych popitów. Wspaniale! Dokładnie. To dobry moment, żeby je ponaciskać i trochę się uspokoić. Dziwne, dlaczego są takie miękkie? I tak ładnie pachną. Wiem, to żelek! Jest ich tak dużo. Mogę je zjeść wszystkie naraz. Naprawdę trudno jest się zatrzymać. Żelkowe popity są takie pyszne. Chyba zostawiła jeden. Pewnie dla nas, żebyśmy spróbowały. Spadajcie, to jest moje. Auć, to boli. Najwyższy czas dowiedzieć się, co mnie czeka. Spójrzmy. Myślę, że to jest coś bardzo miękkiego. O nie, to żywe robaki! Nie będę ich jadła. Nie chcę. One się ruszają. Nie martw się, już ich nie ma. Nie ma? Wszystkie są teraz na mnie. Pomóżcie mi. Chcą mnie zjeść. Myślę, że odkurzacz może pomóc. Weź się wszystkie robaki w mgnieniu oka. One wyglądają całkiem zabawnie. Zwłaszcza ten, który udaje wąsy. Też się go pozbędę.
Ojej, co robisz? Muszę jakoś wessać tego robaka. Gotowe. Gotowe. Usta Diany też już są gotowe. Żartujesz sobie ze mnie? Może sama spróbujesz tych wszystkich wspaniałych robaków? Częstuj się. O nie, one są we mnie! Co mam robić? Co za ohyda! Daj spokój, nie krzycz. Lepiej spójrz na to, co znajduje się w twoim sejfie.
Hmm?
A w sejfie czeka na mnie jakiś eliksir. Mam nadzieję, że nie zamienię się w żabę albo w robaka. To dziwne, na razie nic nie czuję. Jest tak samo jak wcześniej.
What?
Dziwne. O nie, coś się ze mną dzieje! Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że to eliksir zmniejszający. Jestem teraz wielkości twojej dłoni. Chodź, podniosę cię. Zobacz, jaka jestem słodka.
Hey!
Nasze maleństwo. Jeszcze gryziesz? To boli. Zajmę się tobą, maleńka.
Hmm?
Będziesz walczyła z prawdziwym wężem. Myślisz, że się go boję? Mogę go zniszczyć w jednej sekundzie. No ciekawe, kto wygra. Tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że robak jest silniejszy. Robak? Już go pokonałam. A masz i jeszcze raz. Wow, ona naprawdę wygrywa. Miałyście wątpliwości? To była naprawdę fajna walka. Widziałyście, jaka jestem silna? Tym razem to ja mam coś dobrego, więc pierwsza otworzę mój sejf. Super, to jest mój ulubiony napój z Marsem. Uwielbiam je. Na co ja czekam? Czas się napić. To dziwne, dlaczego nic nie leci? Głupia butelka. Serio nie rozumiesz? Daj, pokażę ci, jak się pije.
What?
Ty?
Okay.
Na pewno. Trzymaj. Żartuję. Jeszcze czego? Nie dam ci się napić, to jest moje. I bez twojej pomocy sobie poradzę. Jesteś taka chciwa. Dam ci nauczkę. Będziesz wiedziała, że trzeba dzielić się z przyjaciółkami. Co zrobiłaś? Teraz jestem cała mokra i nie mam co pić. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, przestań marudzić. Poproś Dianę, żeby otworzyła swój sejf. Co? Ryba?
O nie. Dobrze, że nie jest nasza. Jak śmierdzi. Ale i tak musisz ją zjeść. Takie są zasady. Przecież wiem. Spróbuję. To jest okropne. Nie będę tego jadła. Nie dam rady. Co to znaczy, że nie będziesz? Takie są zasady, a więc jedz. Dobra, dobra. Muszę to zrobić jak najszybciej. Dobra, skończyłam. Auć, po co mi ten szkielet? Zabierzcie go ode mnie. Przestań się śmiać, Mary. Otwórz swój sejf.
Hmm?
Z przyjemnością. Co to jest? Jakiś cukierek? To znaczy, uwielbiam je, ale dlaczego tak mało? Smakuje normalnie. To po prostu dobry cukierek. W sumie jestem zadowolona. Patrzcie, te cukierki rosną mi na buzi. I na rękach. To jest takie fajne. Naprawdę fajne. Dasz mi spróbować? No pewnie. Wspaniale. Słuchaj, teraz ja też jestem cała w słodyczach. Diana, chcesz trochę?
Come on!
Nie, dziękuję. Nie będę jadła twoich pryszczy. Po raz kolejny jako pierwsza otworzę sejf.
Hmm?
Myślę, że wszyscy się z tym zgodzą. To się nazywa prezent. Nigdy nie można mieć zbyt dużo iPhone'ów. Jakie piękne zdjęcia robi. Spójrzcie tylko. Ja też chcę taki, zrób mi zdjęcie. Odejdź i nie psuj mi fotografii. Oddaj to, to moje. Chcę zrobić sobie selfie. Dziewczyny, przestańcie się kłócić, dajcie mi to. Wy ustalcie sobie, czyj to telefon, a ja w tym czasie sobie pogram. Jak śmiesz! Daj mi to, to moje. Co zrobiłyście? Mój nowy telefon. Gdzie on jest? Ups, chyba nie jest w najlepszym stanie. To wszystko twoja wina.
Boogers.
Co zrobiłyście? Nie mam już iPhone'a. Rozbił się. No to czas, żebym to ja otworzyła swój sejf. To dziwne, dlaczego jest pusty? Zobaczmy, co tam jest.
Okay.
O nie! To żaba! Boję się ich! Pomóżcie mi, zdejmijcie to z mojej głowy! Fu! Ja też nie chcę tego zwierzaka! No już, spadaj stąd!
Hey, you!
Ja też jej nie potrzebuję, to twoja żaba. A ja mam ją zjeść? No nie ma mowy. A jeśli to zaczarowany książę? A ja będę prawdziwą księżniczką? Trzeba to sprawdzić.
Okay.
What's the matter with you?
No daj buziaka. No i gdzie jest twój książę? Coś się nie zmienia.
Okay.
No to teraz moja kolej sprawdzić, co jest w moim sejfie. Ojej, to jakiś dziwny rodzaj kapelusza. Co ja mam z nim zrobić? Nie mam pojęcia. A co ja mam zrobić z tą żabą? Przykro mi to mówić, ale chyba twoja żaba zamieniła się w kamień. Kamień? To dziwne. Dlaczego jest brązowy? Wiem! To czekolada! To nie jest zwykła czekolada, to pyszna czekolada! Słuchaj, czy twój kapelusz może to zrobić z moim iPhone'em? Sprawdźmy. Działa! Jakie to fajne! Teraz mam czekoladowego iPhone'a. W dodatku jest pyszny. Czyli mój kapelusz nie jest taki bezużyteczny. Ale czy mogę go nosić? Myślę, że wszystko okej. Ojej, mamy teraz czekoladową Mary! Zjedzmy wszystkie jej palce. Przestań, zdejmij jej ten kapelusz z głowy. Wtedy będzie taka jak zawsze. No dobra. Uf, dziękuję, uratowałaś mnie. Myślałam, że na zawsze zostanę czekoladą. Tym razem to na mnie czeka smaczny poczęstunek. Mam nadzieję, że będzie tam coś mega pysznego. O, to Nutella, uwielbiam ją. Mam ochotę zjeść cały słoik.
Wow.
Oj, przepraszam, to było niechcący.
Okay.
To nie znaczy, że możesz nią we mnie rzucać. Daj spokój, nie obrażaj się. Jestem po prostu oszołomiona tym, co mnie czeka. Jestem pewna, że Nutella jak zawsze będzie pyszna. Ja też chcę. Chcesz, ale nie dostaniesz, to moja Nutella. Na moim nosie została kropelka. Fajnie. Wielkie rzeczy. A ja mam całe ręce w Nutelli. Tak, widzimy to, jesteś w niej cała.
Hmm?
Teraz trzeba po nią sięgnąć głębiej. O nie, moja ręka! Chyba utknęła. Żarłok, musisz mnie jeść. Zamiast się śmiać, to mi pomóżcie. Pomóż mi. Wyciągnij ten słoik. Próbuję. No dalej, damy radę, damy radę. Ciągnij!
Ojej! Super! Mamy teraz mnóstwo nutelli. Pospieszmy się i zjedzmy wszystko. Nic mi nie jest. Nie martwcie się o mnie, ja żyję. What? Wszystko zjadłyście? No jak tak można? O, mam jeszcze trochę czekolady. Mogę ją jeść prosto z ręki.
Come on! Okay.
Kiedy ty będziesz jadła, to ja sprawdzę, co na mnie czeka. I to chyba jest coś śmierdzącego. O nie, to ser! Nie chcę go! Ale musisz. Nie chcę go jeść, proszę, miejcie litość. On jest taki paskudny. Nie gadaj tyle do dzieła. No dalej, gryź w końcu. Fuj, co za ohyda. Tak, to wygląda po prostu obrzydliwie.
P-U.
I tak smakuje. Nie mogę tego przełknąć. To jest zbyt paskudne. Dobra, jakoś dałam radę.
Okay.
Super, teraz dowiedzmy się, co na mnie czeka. Ojej, chyba musimy lecieć.